Stożek rogówki to genetyczna, postępująca choroba rogówki, która prowadzi do narastającej wady wzroku w postaci krótkowzroczności lub astygmatyzmu. Choroba polega na tym, że rogówka, która w normalnych warunkach jest kulista, przybiera stożkowaty kształt, a ten kształt powoduje właśnie narastanie wad wzroku. Stożek rogówki, oprócz tego, że prowadzi do zniekształcenia i uwypuklenia rogówki, powoduje również postępujące ścieńczanie jej tkanki. To niestety, jeżeli jest nieleczone, może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji, a w ekstremalnych przypadkach do pęknięcia, perforacji rogówki i powstawania blizn. Pamiętaj, jeżeli ktoś w Twojej rodzinie ma stożek rogówki, pojawiła się u Ciebie wcześniej nieistniejąca wada wzroku, a szczególnie szybko narastająca krótkowzroczność lub astygmatyzm i jeżeli to dotyczy jednego oka, jeżeli masz alergię, problemy skórne w postaci atopowego zapalenia skóry lub pocierasz często oczy, jest to sygnał, że powinieneś przebadać oczy w kierunku stożka rogówki. Jeżeli w którymś oku zauważyłeś, że widzisz rozszczepiające się światło, rozdwojony lub zwielokrotniony obraz, może być to sygnał, że to może być niestety stożek rogówki. I pamiętaj, warto wtedy nie czekać, tylko jak najszybciej zbadać się i zdiagnozować przyczynę, ponieważ stożek im wcześniej wykryty i im wcześniej leczony, daje szansę na zachowanie jak najlepszej ostrości wzroku.